Spróbujemy nagrać trzecią noc. Mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. No nic, to zaczynamy. Hmm. Właśnie trzecia noc jest jakaś taka najgorsza. Ze względu na Frediego, który wyskakuje z dupy, mimo że stoi tam, gdzie powinien stać. Nie. I mam nadzieję przede wszystkim, że mnie będzie dosyć wyraźnie tam słychać na nagraniu. To też jest bardzo ważne, bo przynajmniej moje ostatnie nagrania to totalne foile. Po prostu no, tego się nie da opisać. Hmm. Ale jakim prawem mnie Fox przy jednej z prób tutaj zaatakował? Hmm, nawet nie zauważyłam, jak przez tej kurtyny swojej. Jest jakaś porażka, no mimo wszystko. Generalnie trzecia noc to jest porażka. No i co się lumpisz? No, no, no lumpisz się i co ci to daje, no. Żebyś lepiej od razu wybiegł z tej kurtyny i byłby święty spokój. A ja bym przynajmniej tak może tej baterii nie zużywała na obserwację. Hmm. Pierwsza i druga noc jest jakoś, jako, jakaś jest. Jakoś się ją da przejść. Ale trzecia noc, ja jej w ogóle nie umiem przejść, no. Któryś się chyba powinno ruszyć, nie wiem. Tak mi się wydaje, ale ja tu już wszystko słyszę, no. Hmm. Zaraz wyjdziesz. Ja, ja to wiem. Ja to wiem, że ty zaraz wyjdziesz. Chica. Tu. Top model. No, wiedziałam, że wyjdzie. Proszę bardzo i se zaraz przebiegniesz tu. Dobra. Chicken bot tu stoi. Dobra. Jesteśmy bezpieczni. No prawie, że. Prawie. Foxy się już chyba nie ruszy. Chyba.
Coś... Coś mi baterię zużywa. Światło? Nie no, jest okej. Zaraz się ruszy Bonnie. Ja to wiem, ja to czuję. Jestem tego bardzo pewna. Hmm. Okej. Okay. Dobra. No, Chicken Bot się ruszył. A myślałam, że zostanie w kuchni jeszcze. Dopiero druga A M. Chociaż w zasadzie sześćdziesiąt osiem procent da się wżyć. Póki co się da. Bonnie, cześć. O nie. No, bierzesz tam. No. <laughs> Adios pomidores. O. No, jak tu stoisz. Okej. No, znaczy kurde. Spoko, spoko, jest okej. Może damy radę, może nie. Jak dojdę do tej szóstej A M, to normalnie mi medal powinni dać. Za to w tej grze. W ogóle. Chicken Bot se poszedł do kuchni. Ja, ja. Dobra, dobra, czysto. Nie, nie ma. I jest gites. To na razie sobie energię pooszczędzam i w ogóle. Tylko najgorzej jak mi wyskoczy na ryj Freddy, bo ja nie wiem w ogóle kiedy on przychodzi. I też jak. Znaczy... Kombinant. Masz stać tam. No. Dobry królik. Dobry królik. Posłuszny, jedyny posłuszny w tej grze, który, którego można trochę spowolnić. A Chickena nie ma i nie ma. A ty, Fredziak, nie kombinuj. Naprawdę, ja ciebie proszę. Nie kombinuj. To będzie wspaniale. Po prostu święto narodowe. Jak nie będziesz kombinował, jak... Chica, chica, chica.
No idziesz. Już. No idziesz. No. No jesteś. A ty mi spróbuj, kurde, na ryj wyskoczyć. Naprawdę mi tu spróbujesz. Nikogo nie ma, nikogo nie ma. Nie ma. Dobra. Nie, serio. Nikogo nie ma. Znaczy jest Chica. A nie. O, nie, nie. Proszę cię, Fredziak. Nie rób mi tego. Ja ciebie proszę. Nie, nie, ja tego nie przejdę, no ja to wiem. I ja to wiem. Wszyscy to wiedzą. Proszę. Proszę, adios. Proszę. Proszę, damy radę. Damy radę, proszę. Nie wiem, czemu ja po prostu tu klikam, bo tu wiem, że Fredward tu gdzieś chodzi. Ja tu se wokół. Kurde, ja się naprawdę... Proszę, Fredward, proszę cię. Adios. Nie ma. O nie. Spadasz. Proszę. Dam radę. Dam radę. Proszę, no proszę, ja bardzo was proszę. Jak dam radę, to to będzie święto, naprawdę, proszę. Nie wyskakuj mi. Proszę, bardzo proszę. Ja ciebie bardzo, Fredward, proszę. Nie wyskakuj mi na ryj. Nie wolno. Nie. Proszę. Proszę. Szósta A M. Szósta A M. Szósta. Szósta, proszę. Szósta. Już. Cholerna szósta A M. Cholerna szósta A M. Cholerna szósta A M. Ja nawet nie chcę. Cholerne szóste A M-sko, proszę. Proszę. Proszę cię, tu nie ma. Nie ma. Nie ma. Proszę. Szósta A M. Proszę, proszę. No please. Czy to jest jakaś metoda na Fredwarda, żeby na ryj nie wyskoczył? Proszę, szósta. Szósta A M. Szósta A M. Szósta. No szósta, proszę, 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 proszę. Proszę. Matko. Tak, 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 tak. Szósta A M.
Jest! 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 Udało się! Udało się! Tak! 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 Nareszcie! Uff, udało się. To na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Kliknijcie łapkę w górę, jeśli się podobało. I zapraszam do czwartej nocy.